Siemanko, lecim dalej z tą modernizacją. Zaraz tutaj będę spawał sobie te blachy pod silnik i ten kompresor. Silnik ten schowiemy na razie, a tutaj zamówiony przyjdzie pięć i pół K W. Będzie tutaj założony. Powinien dać radę. Zobaczymy, jak to będzie śmigać. Także ja tutaj działam, włączę się później, jak już coś będzie widać. Dobra, płyta jedna i druga dospawana. Tutaj, tutaj takie wzmocnienie, żeby tutaj sobie to stabilnie stało. Tutaj już mam otwory powiercone, nagwintowane, żeby ładnie tu przykręcić tą pompę. Silnika jeszcze nie ma. Także pod koniec tego tygodnia jakieś testy kompresora i później od razu wyjazd robię na strych. Jak tutaj przyjdzie silnik, to wtedy coś tutaj wymyślimy. Albo tu naciąg, albo będzie na zawiasie. Zobaczymy, jak to nam się uda zrobić. Może na zawiasie zrobimy, żeby paski naciągać. No i dostała trochę koloru. Zawsze odświeżona. Tutaj rączka jeszcze, bo nie było tej rączki. Nie wiem, czy fabrycznie miała, czy nie, ale na pewno miała ten dłuższe. Coś tutaj było obcięte.
No jak to wyschnie, przyjdzie silnik, to będziemy składać. A jeszcze ta rura taka zamówiona, żeby tu od kompresora takie coś jak to tutaj będzie przykręcone. Pójdzie sobie do zbiornika. Przy zbiorniku tutaj samym będzie ten zawór zwrotny i tyle. Także tą rurę sobie tu dogniemy tak jak potrzeba. I gitara. Tak to <clears throat> na tą chwilę wygląda. Na dworze chłodno. siedem stopni bodajże jest. Także bez szału. Jak coś tu będę działał, to oczywiście się włączę. Na razie to tyle. Dobra, lecimy dalej. Kolejny dzień, ale ciąg dalszy odcinka. Kompresor na razie odstawiony na bok. Nie montujemy, no bo nie ma silnika. A dziś zabraliśmy się za drzwi, żeby wreszcie tutaj nastała jasność. Wstawimy tą szybę, co tam stoi. Tutaj, drugą mamy tam obok. To druga wtedy też przyjdzie na te drzwi, ale to już nie dziś pewnie. Dzisiaj robimy tutaj. Wycięte, wstawiam, wstawiam zaraz profile, kątownik dookoła. Wklejamy szybę i montaż. Na tą chwilę jesteśmy na takim etapie. Już wymalowane. Przeschło. Wkładam tutaj styropian. Tam i tam taki wąski pasek. Przykręcam blachę. Smaruję tu silikonem szklarskim i wklejam szybkę. Także za chwilę drzwi będą gotowe. No, znaczy gotowe. Zamontujemy, jak dopiero trochę zaschnie ten silikon. Mamy to. <clears throat> Szyba wklejona. Teraz niech to zaschnie. I wstawimy. Tak to wygląda. Od razu będzie inaczej w tym garażu. Światło dzienne to jednak robi robotę. Tak tutaj mieliśmy ciemno jak w bunkrze.
No na tamte drzwi w tym tygodniu sądzę, że będzie też opanowane. No dziś już za późno, żeby się za to brać. Bardziej, że do pracy. Trzeba będzie się powoli szykować. Tyle na dziś. W kolejnych odcinkach na pewno dalsze modyfikacje sprężarki i sądzę, że drugą połówkę opanujemy. Bo tak jak mówiłem, w sobotę palim opryskiwacz, tam stoi, chyba go tutaj nie widać na kamerze. Bierzemy opryskiwacz i jedziemy w pole na maki pryskać. Także na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Na razie. Hej! Zobaczcie, jaka pogoda się zrobiła.